Właśnie, Daniel Magical ostatnio powiedział, bardzo negatywnie o tobie się wypowiedział. Powiedział, że wiesz, widać, że chory jesteś i tak dalej. W ogóle co mu odpowiesz?
Tyle powiem. Jestem że tutaj jestem, kurwa.
A co sądzisz o Danielu Magicalu?
Ja mam wyjebane na niego, kurwa, co? Ja mam, kurwa, jedną walkę, może będzie kolejna, nie wiadomo. Ode mnie wszystko zależy, kurwa.
Bo wiesz, bo na przykład Wardęga na swoich transmisjach to samo mówił.
Słuchaj, ja jego nie znam, nie widziałem jego walki, kurwa, tak dalej i mi koło dupy lata.
No Wardęga za dużo nie pokazał w tym oktagonie, no nie oszukujmy się.
A poczekaj, kurwa. Ja teraz dostanę znowu, kurwa, wypłatę, wygram, kurwa, kolejną walkę i nie wiadomo, czy będę dalej szedł tą drogą, czy skończę.
Wiesz co, ostatnio ktoś pod jednym z moich wywiadów napisał, że ty powiedziałeś, że Dominika Pudzianowskiego byś pokonał, to prawda, czy to był kłamstwo?
Chyba się.
To nieprawda.
Nie.
Czyli farmaceut.
Ja tak sobie żartowałem, kurwa, tak dalej. Że kurwa jest taka, ja jestem taki, nie?
No.
No to kurwa,
No bo dlatego wolałem zapytać, bo mówię, nie wiem, czy to prawda, czy nie.
żarty żartami, kurwa.